Bad news. Wiadomości z kraju. Do Polski przyjechała Bonanza, aby zainwestować w fabrykę gumy do żucia.
Będziemy inwestować. Mamy pieniądze.
Ludzie lubią gumę, bo guma Ameryka to jest guma.
This is country.
Na dowód, żeby warto Amerykanie inwestowali w rozwój trójmiejskiego handlu. Zapraszam do skoku z bungee. Będzie kolega skakał. Jumping on the bubble gum.
Delegacja amerykańska odleciała z lotniska w Rębiechowie. Wiadomości z kosmosu. UFO pogryzło szympansa.
UFO mnie ukąsiło! UFO mnie pogryzło!
Jak byś nie zaczynał, to byś nie został.